Zatrzymaj się. Teraz. Dokładnie tutaj, teraz. Zanim nastąpi przełom roku, potrzebuję, abyś spojrzał w głąb swojego domu tak, jakbyś patrzył w głąb siebie. Ponieważ istnieje pewien rodzaj przedmiotu, który wydaje się mały, wydaje się tylko szczegółem, ale w niewidzialnym waży, a kiedy waży, ciągnie, a kiedy ciągnie, opóźnia. To nie przypadek. Przełom roku to nie tylko zmiana kalendarza, to próg, granica. Święte miejsce, gdzie decyzje są pieczętowane, nawet jeśli udajesz, że niczego nie zdecydowałeś. I to właśnie wtedy pojawia się Archanioł Miguel. Miguel nie jest wysyłany, aby cię przestraszyć. Jest wysyłany, aby powstrzymać cię przed przekroczeniem tego progu, niosąc to, co cię blokuje. On jest strażnikiem przejścia, księciem milicji niebieskiej, mieczem, który przecina to, co jest związane. Nie znalazłeś się tutaj przypadkiem. Jeśli ta wiadomość cię teraz znalazła, to dlatego, że w twoim domu i w twoim życiu jest coś, co cicho mówi: tutaj nic się nie rusza. Zostań do końca, ponieważ dam ci prosty znak. Znak, który możesz wykonać jeszcze dzisiaj, przed północą. A kiedy to zrobisz, poczujesz, powietrze się zmienia. I w ciągu kilku dni pewna dziedzina twojego życia znów zacznie oddychać. Zanim ujawnię ci przedmiot, chcę, abyś zadał sobie jedno pytanie z brutalną szczerością. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakby wszystko prawie szło, ale nigdy tak naprawdę się nie wydarzyło? Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że z wysiłkiem pchasz życie tylko po to, by zdać sobie sprawę, że zawsze wraca ono w to samo miejsce? Czy kiedykolwiek zacząłeś rok z obietnicą, z wiarą, z odwagą, a mimo to ten sam cykl łapie cię za kostkę? Miguel mówi, to nie tylko faza, to nie tylko pech. Często to symbol, a symbol, kiedy stoi w miejscu, staje się ołtarzem, a stojący ołtarz karmi powtarzalność. Teraz rozejrzyj się po swoim domu. Nie patrz jak ktoś, kto szuka brudu. Patrz jak ktoś, kto szuka znaku. Czy stoi tam zegar? Zegar ścienny, który już nie chodzi. Zegar na półce, piękny, ale niemy. Zegarek na rękę schowany w szufladzie bez baterii od lat. Stary zegar odziedziczony, z którym nie wiesz, co zrobić. Zepsuty zegar odłożony na bok, który przysięgasz, że kiedyś naprawisz. Miguel ujawnia, stojący zegar to wyeksponowany martwy czas, a martwy czas w języku duchowym to zdanie napisane w otoczeniu. Tutaj nowe nie rządzi. To tak jakby twój dom, nie mówiąc ani słowa, powtarzał każdego dnia.
Nie ma sensu biegać, nic się nie rusza. A kiedy wchodzisz w nowy rok ze stojącym zegarem, który na ciebie patrzy, przekraczasz próg, niosąc symbol blokady. Miguel pyta i chce, abyś usłyszał to tak, jakby to było do ciebie. Dlaczego akceptujesz życie z symbolem stagnacji? Dlaczego przechodzisz obok niego i udajesz, że go nie widzisz? Dlaczego tolerujesz w swojej przestrzeni coś, co reprezentuje stanie w miejscu? Możesz pomyśleć, ale to tylko przedmiot. Teraz wiem, co twój umysł próbuje zrobić w tej dokładnie sekundzie. Próbuje odwrócić twoją uwagę logiką. Próbuje cię chronić przed dyskomfortem. Powie, to przesada. To tylko zegar. Mam ważniejsze rzeczy. Moje życie blokuje się z innych powodów. I właśnie tutaj Miguel wkracza z prostym pytaniem, które obala każdą wymówkę. Jeśli to tylko zegar, dlaczego nie rozwiążesz tego w 5 minut? Ponieważ kiedy coś jest małe, a ty mimo to tego nie rozwiązujesz, nie chodzi o rozmiar, chodzi o wzorzec, chodzi o autorytet, chodzi o to, kto rządzi, ty czy inercja. I zwróć uwagę, wróg uwielbia dokładnie to. Uwielbia, kiedy minimalizujesz znak. Uwielbia, kiedy nazywasz bzdurą to, co cię ujawnia. Uwielbia, kiedy żartujesz z tego, co w rzeczywistości jest lustrem. Miguel nie mówi, że stojący zegar wszystko powoduje. On mówi, że stojący zegar coś potwierdza. Potwierdza, że istnieje w tobie martwy punkt, który został zaakceptowany, oswojony, znormalizowany. I dlatego na przełomie przed północą ten martwy punkt staje się głośniejszy, ponieważ progi wzmacniają symbole. Czy zauważyłeś, jak pod koniec roku wszystko wydaje się bardziej intensywne? Rachunki, wspomnienia, obietnice, żale, porównania, winy, żale. To dlatego, że próg wzywa prawdę, a Miguel to prawda z mieczem. Dlatego pokażę ci 3 znaki, że ten martwy czas może rządzić bardziej, niż sobie wyobrażasz. Nie po to, żeby cię potępić, po to, żeby cię obudzić przed północą. Znak 1. Żyjesz z uczuciem prawie. Prawie się udaje, prawie zamyka, prawie poprawia, prawie wychodzi, ale zawsze brakuje ostatniego kroku. Znak 2. Zaczynasz z impetem i szybko gasisz. Rozpoczynasz zmianę, ale energia znika w ciągu kilku dni. To tak, jakby coś wysysało twój impet. Znak 3. Powtarzasz tę samą historię w różnych ubraniach. Zmienia się rok, zmienia się cel, zmienia się fraza, a wynik jest ten sam. Ponieważ wewnętrzny symbol się nie zmienił. Teraz zobacz, jak to współgra ze stojącym zegarem. Stojący zegar nie krzyczy. On nalega, nie eksploduje, on zużywa, nie obala od razu. On opóźnia stopniowo. A stopniowe opóźnienie to najniebezpieczniejszy rodzaj więzienia. Bo się przyzwyczajasz. Miguel pyta, czy żyjesz, czy tylko marnujesz czas?
Właśnie tutaj niewidzialne łapie, ponieważ problemem nie jest przedmiot, jest to, co on reprezentuje i jak długo reprezentował. Wiesz, jak to się zaczyna? Zaczyna się od małego. Kupujesz zegar, on się zatrzymuje, myślisz, później wymienię baterię. Bateria nie zostaje wymieniona. Zegar nadal tam jest, niemy, stojący. Przechodzisz obok niego każdego dnia. Widzisz, ale nie widzisz. I nieświadomie trenujesz swój umysł, aby akceptować to, co stoi, jako normalne. Wchodzisz do kuchni, patrzysz na stojący zegar i myślisz później. Wychodzisz z domu, patrzysz na stojący zegar i myślisz później. Wracasz zmęczony, patrzysz na stojący zegar i myślisz później. A cię później staje się zwyczajem, a zwyczaj staje się energią, a energia staje się wzorcem. Miguel pyta, w jakiej dziedzinie swojego życia żyjesz w później? Jakie marzenie odłożyłeś? Jaką decyzję odroczyłeś? Jakiej rozmowy unikasz? Jakich drzwi nie masz odwagi otworzyć? I dlatego kręcisz się w kółko. Teraz będę jeszcze bardziej szczegółowy, ponieważ to właśnie sprawia, że to ostrzeżenie przenika skórę. Stwórzmy mikroscenę i chcę, abyś się w niej zobaczył. Jesteś w salonie. Światło telewizora migocze. Wentylator hałasuje. Masz głowę pełną myśli. Przechodzisz obok tego zegara. On tam jest. Jest nawet piękny, ale jest martwy. Nie zatrzymujesz się. Idziesz dalej. Ponieważ nie chcesz czuć dyskomfortu, myślisz, naprawię, kiedy będę miał czas. Miguel szepcze, a kiedy ostatnio miałeś czas? Inna mikroscena. Otwierasz szufladę, szukając czegoś. Widzisz stojący zegarek na rękę. Pamiętasz osobę, która ci go dała, lub dzień, w którym go kupiłeś, lub fazę, przez którą przeszedłeś. Szybko zamykasz szufladę. Nie dlatego, że nie masz czasu, ale dlatego, że boli. Boli, ponieważ ten stojący zegar przypomina ci, że część twojej historii również utknęła w miejscu. Miguel pyta, co trzymasz z poczucia winy? Co trzymasz z przywiązania? Co trzymasz z obawy przed zakończeniem? Ponieważ tak się dzieje. Stojący zegar to nie tylko bateria. Czasami to żałoba, to tęsknota, to złamana obietnica, to faza, która się skończyła, ale ty tego nie zaakceptowałeś. A kiedy nie akceptujesz, utrzymujesz kawałek przeszłości rządzący teraźniejszością. Teraz słuchaj uważnie, ponieważ tutaj wchodzi punkt decyzji. Decyzja jest binarna. Albo uhonorujesz nowe i usuniesz symbol blokady, albo wejdziesz w rok, akceptując nieświadomie, że stagnacja nadal będzie dyktować twój rytm, a Miguel nie negocjuje z tym, co stoi. Nie wchodzi do domu, gdzie rządzi później. On jest porządkiem, on jest cięciem, on jest postępem, więc dam ci prosty, bezpośredni, praktyczny gest. Gest, który wykonasz przed północą, na przełomie, na progu. Napraw, wyrzuć lub usuń ten stojący zegar z tego miejsca. Ale zrób to z intencją. Jeśli da się go naprawić, napraw teraz, nie w przyszłym tygodniu. Dzisiaj. Przed północą, jeśli to możliwe. Jeśli jest zepsuty i nie da się go naprawić, wyrzuć go z szacunkiem, ale wyrzuć. Jeśli ma wartość sentymentalną i nie zamierzasz go wyrzucić, to przynajmniej usuń go z miejsca dowodzenia. Usuń go z centrum. Usuń go z miejsca, gdzie dominuje twoje oczy. Włóż do pudełka w zarezerwowane miejsce, dopóki nie zdecydujesz, co z nim zrobić. To, co nie może się stać, to pozostawienie go tak, jak jest, stojącego, wyeksponowanego, rządzącego otoczeniem. A kiedy to zrobisz, powiedz stanowczym głosem, bez wstydu, jak ktoś, kto podpisuje dekret. Archanioł Miguel, przetnij wszelką stagnację, autoryzuję nowe w moim domu. Zamykam martwe cykle, wybieram postęp. Przekraczam ten rok ze światłem. Powtórz, poczuj, ponieważ to nie jest przesąd, to dyscyplina duchowa. Uczysz swoje otoczenie posłuszeństwa. Mówisz, kto tu rządzi, to życie, nie opóźnienie. I oto część, którą wielu ludzi ignoruje. Otoczenie odpowiada. Poczujesz proste, ale silne rzeczy. Powietrze wydaje się lżejsze. Klatka piersiowa się otwiera, umysł zwalnia. I zaczniesz zauważać w kolejnych dniach małe, ale konsekwentne oznaki odblokowania. Wiadomość, która przychodzi, pomysł, który się wyjaśnia, opóźnienie, które się rozwiązuje, rozmowa, która się odblokowuje, szansa, która się pojawia. Dlaczego? Ponieważ przeciąłeś symbol, a symbol, kiedy się go przecina, otwiera przestrzeń. Teraz, zanim to zrobisz, muszę ci pokazać, jak działa wróg, abyś nie wpadł w ten sam stary trik. Nie przychodzi mówiąc, nie rób tego. Przychodzi mówiąc, później. Nie pcha cię w chaos, pcha cię w inercję. Nie niszczy cię wielkim grzechem. Usypia cię małymi odroczeniami, a stojący zegar to jego flaga w twoim domu. Ponieważ za każdym razem, gdy patrzysz i nic nie robisz, podpisujesz cichą umowę o blokadzie. Miguel pyta, ile razy powiedziałeś jutro, a to jutro nigdy nie nadeszło. Ile razy modliłeś się o zmianę, ale utrzymywałeś symbole starego w tym samym miejscu. Ile razy prosiłeś Boga o nowy cykl, ale zostawiłeś martwy czas siedzący w salonie. Teraz chcę przedstawić warstwę dowodu, która sprawia, że ludzie przestają się oszukiwać. Kiedy ktoś trzyma w domu stojący zegar, prawie zawsze jest jakaś wymówka. I te wymówki wydają się niewinne, ale są kajdanami. Nie naprawiam, bo to był prezent. Nie usuwam, bo był mojego ojca. Nie ruszam, bo jest stary i piękny. Nie wyrzucam, bo kiedyś go naprawię. Nie przejmuję się, bo nie mam czasu. Miguel nie poniża twojej historii.
On ją szanuje, ale pyta, czy ten prezent cię błogosławi, czy cię więzi. Czy to dziedzictwo daje ci siłę, czy każe ci patrzeć wstecz. Czy to piękno jest żywe, czy stoi w miejscu. I czy to kiedyś ci służy, czy cię oszukuje? Ponieważ to, co nazywasz szacunkiem, czasami jest strachem przed zakończeniem, a to, co nazywasz czułością, czasami jest przywiązaniem do tego, co już się skończyło, a to, co nazywasz brakiem czasu, czasami jest brakiem decyzji. Pozwól, że opowiem ci krótką historię i chcę, abyś usłyszał ją jako przypowieść, a nie jako rozrywkę. Pewna kobieta trzymała w salonie stary zegar ścienny, piękny, ciężki, z ciemnego drewna. Był jej dziadka. Zegar się zatrzymał. Powiedziała, naprawię, kiedy będę miała czas. I to trwało lata. Za każdym razem, gdy przechodziła obok, wspominała dziadka i wspominała również część życia, którą chciała zatrzymać. Nie przyznawała się, ale żyła, próbując zamrozić czas. Bała się nowego. Bała się zaczynać od nowa. Bała się popełniać błędy, więc zostawiała zegar stojący, jakby mówiła światu: Dan, nie popychaj mnie. Modliła się o możliwości. Prosiła o postęp. Prosiła o drzwi. Ale symbol w salonie mówił co innego. Pewnego dnia, przed przełomem roku, poczuła inny dyskomfort. To nie była panika, to była jasność. Spojrzała na stojący zegar i pomyślała, powtarzam to w sobie. Zdjęła zegar ze ściany przed północą. Włożyła do pudełka i powiedziała, Miguel, przetnij to, co mnie więzi. W tym tygodniu nic magicznego się nie wydarzyło, ale coś się zmieniło. Przestała odkładać. Umówiła się na wizytę, której unikała. Wykonała telefon, który odkładała. Uporządkowała dokument, który stał w miejscu. Zorganizowała kąt, który zawsze zostawiała na później. I w ciągu 30 dni jej życie wyglądało inaczej. To nie był zegar. To była decyzja. To było cięcie. To było rządzenie. Dlatego Miguel nalega na symbol, ponieważ symbol jest drzwiami, a otwarte drzwi zmieniają drogę. Teraz chcę cię sprowadzić z powrotem do twojego domu, do twojego zegara, do twojego przełomu. Bo nie ma sensu słuchać i pozostawać takim samym. Przed północą zrobisz to. Nawet jeśli to proste, nawet jeśli wydaje się małe, nawet jeśli nikt nie rozumie, ponieważ przełom jest twój, a próg jest twój. A blokada, jeśli się utrzyma, również będzie twoja. Miguel pyta, ile lat pozwolisz, aby kiedyś tobą rządziło? Spójrz na mnie i spójrz na siebie. Jeśli chcesz wejść w nowe, musisz pokazać niewidzialnemu, że jesteś gotowy. Nie pięknymi słowami, gestem, cięciem, porządkiem, działaniem.
Dlatego Miguel jest strażnikiem progu. Na przełomie wszystko, co jest prawie, zostaje ujawnione. Wszystko, co jest później, waży więcej. Wszystko, co jest kiedyś, staje się oskarżeniem. I powiem ci prawdę, której niewielu ma odwagę usłyszeć. Nie wchodzisz w nowy rok. Przekraczasz próg z tym, co niesiesz. A jeśli niesiesz symbol opóźnienia, niesiesz opóźnienie. Teraz poprowadzę cię przez kilka kolejnych mikroscen, ponieważ być może nadal próbujesz racjonalizować. Mikroscena 1. Przyjmujesz gości, sprzątasz dom, poprawiasz poduszki, zapalasz świeczkę. Ale stojący zegar tam jest, jak zamknięte usta na ścianie. Nawet nie zauważasz, bo się przyzwyczaiłeś. A kiedy goście odchodzą, wracasz do później. Miguel pyta, martwiłeś się o to, by dobrze wyglądać, czy o to, by dobrze się czuć? Mikroscena 2. Przychodzisz na koniec roku i robisz listę celów. Obiecujesz, no teraz się uda, no piszesz tam schudnę, będę prosperować, zmienię życie, zbliżę się do Boga. A potem siadasz w salonie, podnosisz oczy i tam jest stojący zegar. On nie mówi, ale mówi, już to obiecałeś. Miguel pyta, jaka twoja obietnica stała się stojącym zegarem? Mikroscena 3. Przechodzisz przez trudny okres, tracisz kogoś, rozczarowujesz się. Chowasz zegar w pudełku i nigdy więcej go nie dotykasz. Myślisz, że to ochrona, ale czasami to więzienie. Miguel pyta, czego unikasz czuć i dlatego utrzymujesz to w bezruchu? Zrozum. Miguel jest ochroną, tak, ale ochrona to nie znieczulenie. Ochrona to jasność, to cięcie, to dość z miłością. Teraz chcę, abyś się przygotował, ponieważ istnieje druga warstwa w tym ostrzeżeniu i staje się ona bardziej wyraźna przed północą. Stojący zegar nie blokuje tylko czasu otoczenia, blokuje postawę, blokuje odwagę, blokuje mentalność postępu. Mikroscena. Wstajesz w środku nocy, żeby napić się wody, przechodzisz przez salon i widzisz niemy zegar. Twoje ciało czuje ciężar, a ty nawet nie wiesz dlaczego. Miguel pyta, dlaczego twój dom nadal przechowuje przypomnienie o bezruchu? On zamienia twój dom w miejsce, gdzie przeszłość oddycha głośniej niż przyszłość. A jeśli jesteś kimś, kto czuje duchowe, wiesz, o czym mówię. Są domy, które wydają się ciężkie. Są otoczenia, które wysysają. Są pokoje, które bez powodu cię irytują. Mikroscena. Wchodzisz do pokoju i nagle ściska cię w klatce piersiowej. Myślisz, że to zmęczenie, ale to pole. I często to, co tam jest, to nagromadzone symbole. Stojący zegar to symbol. A nagromadzone symbole stają się polem. Miguel działa na dwóch frontach. Ochrona i rozeznanie. Ochrona, aby odcinać ataki. Rozeznanie, abyś przestał karmić to, co cię blokuje. Dzisiaj, przed północą, jeśli masz odwagę. A rozeznanie boli, bo pokazuje. Pokazuje to, co ukryłeś. Pokazuje to, co odroczyłeś.
Mikroscena. Bierzesz telefon, przewijasz ekran, próbujesz się rozproszyć, a świadomość zawsze wraca do tego samego punktu. Wiem, co muszę zrobić. Pokazuje to, co nazywasz normalnym, ale jest więzieniem. Dlatego chcę zadać ci serię pytań spowiedniczych. Nie odpowiadaj na głos, jeśli nie chcesz, ale odpowiedz w duchu, z prawdą. Miguel pyta, co tolerujesz od lat? Gdzie się pogodziłeś? Jaką sytuację nazywasz tak już jest, ale okrada cię ona z radości? Jaki związek utrzymujesz z powodu strachu, a nie miłości? Jaką pracę znosisz z powodu zmęczenia, a nie celu? Jaki nawyk powtarzasz, bo jesteś znieczulony? Jakie marzenie pogrzebałeś, bo ktoś się z ciebie śmiał? Czy zauważasz? Zegar to dopiero początek. Jest symbolem, który ujawnia wzorzec. A wzorcem jest odkładać. Teraz oto klucz do utrzymania. Zawsze będziemy wracać do symbolu. Ponieważ Miguel nie pozwala ci uciec od osi. Stojący zegar to żywa sprzeczność. Chcesz prosperować, ale utrzymujesz martwy czas. Chcesz pokoju, ale utrzymujesz opóźnienie siedzące na ścianie. Chcesz postępu, ale akceptujesz później jako lokatora, a na przełomie, na progu, niewidzialne żąda spójności. Dlatego przed północą musisz wykonać ten gest. I dam ci trzy opcje, abyś się nie pogubił. Opcja 1. Natychmiastowa naprawa. Jeśli to tylko bateria, wymień ją dzisiaj. Jeśli to zegar ścienny, kup baterię i włóż. Jeśli to zegarek na rękę i masz do niego sentyment, jak najszybciej oddaj do wymiany baterii, ale dzisiaj przynajmniej usuń go z miejsca i zobowiąż się do daty. Symbol musi wrócić do życia. Opcja 2. Wyrzucenie z zakończeniem. Jeśli jest zepsuty i nie da się go naprawić, zakończysz z szacunkiem. Weź zegar. Patrz na niego przez kilka sekund. Powiedz, honoruję to, co było. Zamykam to, co stało w miejscu, a potem wyrzuć. Nie wyrzucasz pamięci, wyrzucasz stagnację. Opcja 3. Usunięcie z miejsca dowodzenia. Jeśli nie możesz go naprawić ani wyrzucić teraz, usuń go z pola, usuń z salonu, usuń z głównej ściany, usuń z przedniej półki, usuń z pokoju. Włóż do pudełka, do szafy, poza linię codziennego widzenia, ponieważ powtarzany symbol karmi powtarzany wzorzec. Teraz, uwaga, zrób to ze świadomością, że przekraczasz portal. Przełom roku to portal, a portale proszą o ofiarę, nie pieniądze, ofiarę decyzji. Miguel nie prosi o doskonałość, prosi o konkretną intencję, prosi o postawę, prosi pokaż, że wybrałeś nowe. I wiesz, dlaczego to działa? Ponieważ niewidzialne odpowiada na spójność. Kiedy wykonujesz ten gest, mówisz: nie jestem już rządzony przez opóźnienie. Nie jestem już rządzony przez inercję. Nie jestem już rządzony przez kiedyś. Podpisujesz nowy kontrakt, a kontrakty duchowe zmieniają rzeczywistość. Teraz pozwól, że opowiem ci, co dzieje się z wieloma ludźmi po tym, jak to zrobią.
I chcę, abyś obserwował to w swoim życiu w ciągu najbliższych dni. Niektórzy ludzie zgłaszają, że lepiej śpią. Inni zgłaszają, że czują chęć posprzątania kolejnego kąta w domu. Inni zgłaszają, że rozmowa, która była zablokowana, się odbywa. Inni zgłaszają, że umysł się rozjaśnia i pojawia się pomysł. Nie dlatego, że zegar jest magiczny, ale dlatego, że akt był deklaracją rządzenia. A Miguel kocha rządzenie, kocha porządek, kocha, kiedy przestajesz traktować się jako ktoś na łasce przypadku. Kocha, kiedy przejmujesz duchową władzę w swoim własnym domu. Teraz chcę przedstawić ostatnią warstwę, najbardziej delikatną. Ponieważ być może stojący zegar, który masz w domu, to nie tylko zegar. Być może to symbol kogoś, zablokowany związek, zablokowane małżeństwo, zablokowana przyjaźń, zablokowane pojednanie, zablokowane życie. Jeśli tak jest, Miguel nie wzywa cię tylko do wymiany baterii, wzywa cię do wyboru. A wybierać boli, ale wyzwala. Miguel pyta, wolisz ból zmiany czy ból powtarzania? Bo powtarzanie wydaje się wygodne, ale to powolna śmierć, a zmiana wydaje się przerażająca, ale to życie. Więc przed północą wykonaj gest z zegarem, ale wykonaj też gest wewnątrz siebie. Wybierz jedną rzecz, którą zakończysz, wymówkę. Później pustą obietnicę, paraliż i powiedz z tą samą stanowczością: Archanioł Miguel, przetnij wszelką stagnację. Zamykam to, co umarło. Otwieram przestrzeń na to, co Bóg chce zrobić. Przekraczam ten próg z odwagą. Teraz uwaga, ponieważ istnieją trzy błędy, które sprawiają, że wielu ludzi wykonuje rytuał, a mimo to nadal pozostaje zablokowanych. Błąd 1. Robienie w pośpiechu, jakby to było tylko kolejne zadanie. Bierzesz zegar, zmieniasz miejsce i gotowe. Bez obecności, bez intencji, bez cięcia. Wtedy gest staje się mechaniczny, a niewidzialne nie rozumie go jako decyzji. Błąd 2. Robienie w ukryciu przed samym sobą. Usuwasz zegar, ale myślisz, to bzdura. Robisz to, prosząc o wybaczenie dla własnego przekonania. To łamie siłę aktu, ponieważ akt jest podzielony. Błąd 3. Robienie dzisiaj i powrót do później jutro. Przecinasz symbol, ale utrzymujesz wzorzec w innych dziedzinach. Wtedy symbol wraca pod inną nazwą. Prokrastynacja, strach, ucieczka. Dlatego poprowadzę cię przez prostą procedurę 7 minut, którą wykonasz przed północą. Prosto, bezpośrednio, spójnie, bez teatru. Idź do stojącego zegara. Stań przed nim przez 10 sekund, oddychaj. Uznaj, to stało w miejscu. Dotknij zegara. Poczuj ciężar. Poczuj kurz, jeśli jest. Poczuj historię, jeśli jest. I powiedz cicho, widzę. Dokonaj praktycznego wyboru. Jeśli to bateria, wymień teraz.
Jeśli to skomplikowana naprawa, usuń z miejsca i zaznacz decyzję, data, zobowiązanie. Jeśli to wyrzucenie, przygotuj worek lub pudełko. Jeśli to schowanie, wybierz miejsce poza polem widzenia. Usuwając, nie proś strachu o pozwolenie. Usuń jak ktoś, kto zamyka drzwi. Ponieważ dom uczy się z twojego gestu. Jeśli usuwasz drżąc, dom uczy się drżenia. Jeśli usuwasz stanowczo, dom uczy się stanowczości. Teraz posprzątaj miejsce, w którym stał. Nie musisz perfumować całego domu. To jest punkt. Przetrzyj szmatką, otwórz okno na minutę, jeśli możesz. Ponieważ mówisz, tutaj wchodzi świeże powietrze. Złóż deklarację, stanowczym głosem. Nie krzycząc, ale bez wstydu. Archanioł Miguel, przetnij wszelką stagnację. Przecinam pakt później, zamykam martwy czas. Otwieram przejście dla światła, przekraczam ten próg z odwagą. Na koniec wykonaj gest ciągłości. Wybierz małą czynność, którą odkładałeś i wykonaj ją jeszcze dzisiaj. Może to być odpowiedzenie na wiadomość, której unikasz, oddzielenie dokumentu, usunięcie zepsutego przedmiotu z innego kąta, zapisanie decyzji na papierze, prośba o przebaczenie, przebaczenie, zaplanowanie czegoś, co musi ruszyć. Ponieważ kiedy przecinasz symbol i wykonujesz czynność, zamykasz obwód. Symbol plus działanie, plus odblokowanie. Teraz chcę, abyś zrozumiał jedną rzecz. To nie jest pusta mistyka. To jest wyrównanie. Niebo nie błogosławi wymówek. Niebo błogosławi decyzji. Miguel pyta, chcesz nowego roku, czy chcesz nowego kalendarza? Ponieważ kalendarz zmienia się sam. Nowy rok rodzi się tylko z cięciem. I oto kolejna mikroscena, abyś się nie oszukał. Jest 23:40. Patrzysz na dom. Czujesz ścisk. Myślisz, zostaw, jutro to zrobię. Miguel mówi nie, ponieważ jutro to nie próg. Jutro to nie portal. Jutro to rutyna. Dzisiaj przed północą. Niewidzialne jest bardziej wrażliwe. Dzisiaj decyzja ma większą wagę. Dzisiaj cięcie odbija się echem dalej. Jeśli to zrobisz, przekroczysz rok z uczuciem zrobiłem swoje. A to zmienia twoją postawę, a postawa zmienia przeznaczenie. Jeśli tego nie zrobisz, przekroczysz z symbolem mówiącym później, a to również zmienia przeznaczenie na złą stronę. Więc zrób to. A kiedy skończysz, powiedz mi tutaj w komentarzach przeciąłem. Nie dla mnie, dla ciebie, ponieważ kiedy piszesz, pieczętujesz. Kiedy pieczętujesz, podtrzymujesz. Teraz dam ci znak, który obiecałem na początku, ponieważ obietnica jest płacona na końcu. Znak jest prosty. Po tym, jak usuniesz stojący zegar z miejsca lub go naprawisz, obserwuj swoje ciało, obserwuj powietrze, obserwuj swój umysł. A w ciągu najbliższych 7 dni obserwuj konkretną dziedzinę swojego życia.
Tę, która jest najbardziej zablokowana. Zauważysz małą zmianę. Może być mała, może być subtelna, ale będzie prawdziwa. A kiedy to się stanie, nie ignoruj. Ponieważ to Miguel mówi, kiedy przecinasz symbol, droga się otwiera. Teraz poproszę cię o jedną rzecz, ponieważ to próg. Jeśli masz odwagę, zrób to dzisiaj. Nie jutro, dzisiaj, przed północą, na progu. A potem wróć tutaj i napisz w komentarzach jedno słowo. Przecięte. Nie dla mnie, dla ciebie. Ponieważ kiedy piszesz, pieczętujesz. Kiedy pieczętujesz, podtrzymujesz. A jeśli chcesz pójść dalej, napisz też: Miguel, strzeż mojego domu. I zakończę tak, jak kończy zatwierdzony pieczęcią. Jeśli zegar nadal stoi, później nadal rządzi. Jeśli przetniesz przed północą, nowe znajdzie przejście. Nie przez szczęście, przez rządzenie. Niech Archanioł Miguel strzeże twoich drzwi, oczyści twoje kąty, przetnie twoje więzy i poprowadzi cię światłem. Teraz idź i przed północą wykonaj ten gest.